Witam was w pierwszym odcinku z mojej nowej serii Red Dead Redemption Prawdziwe Życie. Mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie. Przepraszam, że tak długo nie było filmów, ale musiałem na początku czekać na słuchawki, by mi się zepsuły. Potem jeszcze nauczyciele wymyślili elekcje, bo ogólnie my nie mieliśmy elekcji przez większość czasu, ale teraz znowu mi weszły elekcje i musiałem siedzieć, się uczyć i takie rzeczy. Ale właśnie dzisiaj wracam na kanał z nową serią Red Dead Redemption. Będzie to seria, w której będziemy starali się zarabiać pieniądze, przeżywać przygody w tej grze. Oczywiście po fabule, więc jeśli ktoś nie chce sobie spoilerować fabuły, to niech nie ogląda tego. Chyba że ktoś ma gdzieś, czy sobie zaspoileruje fabułę, czy nie. Ale to już jak kto woli. To jest główny bohater tej serii, John Marston. Tutaj mamy jego rancho. Jakby ktoś za bardzo się nie znał na Red Deadzie. Tutaj mamy jego syna Jacka, jego
Why, hey, sir.
przyjaciela o imieniu Wujek. Czy to przyjaciel, bardziej taki kolega z przeszłości. Tylko jeszcze ma żonę Abigail, ale obecnie nie mogę jej znaleźć. O, jest Abigail.
Hello, Mrs. Marston.
It ain't my handsome husband.
I love you.
Ogólnie bardzo fajnym opcją jest takie coś, że w tej grze po prostu możesz sobie jak na playu naciskasz L2, kierujesz za jakąś postać i możesz kliknąć kwadrat, żeby się z nią przywitać i kółko, żeby ją podjudzić. Na przykład możemy teraz pogadać z Jackiem.
So, we finally made this family honest, son.
That's, great, Pa.
Really. I was glad you were there for it. We're a family. It's how it should be.
Ogólnie też bardzo opóźniło tą serię to, że musiałem praktycznie przechodzić fabułę od nowa, bo musiałem praktycznie robić speedrun z Red Deada, czyli przechodzić jak najszybciej przejść fabułę. Żadnych pobocznych i trochę to zajęło, uwierzcie, do tego musiałem jeszcze zejść na zerowy limit, a nie udało mi się zejść na zerowy, ale John ma tylko 2 centy. A jednak trzeba wykarmić rodzinę, ale że akurat mieliśmy jeszcze trochę pieniędzy, to możemy sobie zacząć od rodzinnego obiadu. Tak, jest opcja rodzinnego obiadu.
Have at it.
This food's good, isn't it?
Możemy sobie zjeść.
Everything tended to?
Hello.
No, my już zjedliśmy. To do widzenia. Ogólnie w tym odcinku będziemy pracowali na ranczu, więc wypadałoby zacząć pracę. Nie można się opierdzielać, trzeba zarabiać pieniądze. Trzeba robić biznesy. Ogólnie też przedstawię wam mojego konia, Rachel. To takie auto, tylko że z nogami, jakby ktoś nie wiedział, co to koń.
Dobra, pierwszą sprawą, którą często trzeba robić na ranczu, to trzeba zebrać kupę. Krowie łajno trzeba zebrać. Na szczęście mamy widły. John bierze widły. No i zbiera. Ogólnie ten odcinek to będzie pierwszy odcinek z miniaturką, więc mam nadzieję, że się ucieszycie z tego powodu. I też mam nadzieję, że seria wam przypadnie do gustu, bo naprawdę mam nadzieję, że wam przypadnie, bo chcę z tej serii zrobić taką jedną z moich głównych serii na kanale. Ale tak jeszcze takie ogłoszenie małe. Jeśli chcecie dołączyć do mojej ekipy na Social Clubie, nazywa się ona Gang Matisa. Jestem tam ja, Olek i Marix. Możecie go kojarzyć, ale to już naprawdę starzy widzowie. Raz wystąpił u mnie na odcinku z Fortnite'a. Ale i tak, jeśli to słyszycie, chłopaki, to napiszcie w komentarzu, jeśli dotrwaliście do tego momentu. Bo wiem, jest to początek odcinka. I teraz możemy wydoić krowę. Tylko coś jej nie mogę wydoić. To poczekajcie, może wyjdę i wejdę. Wychodzimy. No niby gra powiedziała mi, że mogę wydoić krowę, ale... To zajęcie jest dostępne od 6 do 18, a jest 18:04. No to pięknie, moi drodzy. Spóźniliśmy się odrobinę. Czyli co, wieczorem nie można pracować na ranczu? Bo tak się wyłączyły mi się teraz tak. Widzę, że wieczorem nie można pracować na ranczu, więc przypałowo. Więc musimy iść spać. To jest właśnie też fajne w Red Deadzie, że jest animacja spania. Czasami nawet mogą być różne cutscenki, jak chodzimy spać. Są też losowe wydarzenia. O, i śpi. No to my chcemy spać do poranku. Ale że nie ma nocy, to raczej nie będzie scenki. Ogólnie często jest scenka, jak nasza żona jest w łóżku. To wtedy mamy scenkę. Ogólnie jakby ktoś się pytał, nagrywam to na PlayStation 4, więc nie będzie modyfikacji w tej serii, ale i tak mam nadzieję, że seria będzie genialna, bo Red Dead ma naprawdę dużo aspektów prawdziwego życia, nawet bez modyfikacji. Na przykład co jest takie coś, że możemy chudnąć i grubnąć, że jeśli dużo jemy, to jesteśmy grubi, a jak mało jemy, to jesteśmy chudzi. Że jest poranek, jest 6:23, no to można wreszcie zacząć pracę na ranczu. Nie wiem, ile będą odcinki gdzieś trwały. O, widzę, że niestety musimy znowu zebrać łajno. To zbierzmy je.
Dobra, to ja zbiorę jeszcze raz to łajno i się widzimy za chwilkę. Dobrze, moi drodzy, łajno pozbierane, to teraz czas wydoić krowę. Jakby ktoś się pytał, mamy kilka krów na ranczu. Mamy też kurczaki, mamy też owce, z którymi jednak się nie da nic robić. Mamy też małe pole, z którym też za bardzo nic nie zrobimy. No, krówka pięknie wydojona. I ogólnie jak wydojemy dwa razy krowę, to pojawią nam się takie dzbany z mlekiem i będziemy mogli przetransportować na wóz. Dobrze, to jeszcze teraz nakarmimy kurczaki. Ogólnie stogi siana, podlewanie to tak naprawdę to nam nic nie daje. Jeśli chcecie zarabiać na ranczu, no to musicie cały czas zebrać łajno i wydoić krowę przynajmniej dwa razy. Za jakiś czas się pojawi, żeby wydoić ją dwa razy. Atrybuty postaci. A teraz idziemy zanieść ziarno kurczakom. Jak zaniesiemy ziarno, musimy je nakarmić i wtedy będziemy mogli zebrać jajka. Więc bardzo fajnie. Ogólnie też piszcie, jaką pracę miałby podjąć John. Na przykład może zostaniemy łowcą nagród, będzie to trochę strzelania, albo może zostaniemy myśliwym i będziemy polowali dla trapera. Albo powykonujemy jakieś zadania poboczne, bo jednak jak mamy 4 zadania poboczne, też się nadają do takich serii. Bo uwierzcie, jak robiłem speedruna, to nie robiłem żadnych zadań pobocznych. W ogóle widzicie, tutaj są już pudełka na jajka, więc musimy odłożyć wór. Mam nadzieję, że nie muszę przyrzucić dwóch, tylko jeden starczy. Tak, możemy teraz nakarmić kurczaki. O, tutaj się. Bierzemy sobie tutaj worek z nasionami, ziarnem, jak kto woli. I musimy nakarmić kurczaki. Nie można tak kurczaków karmić, trzeba im wejść do zagrody. Jak mamy jednego koguta i 4 kury. Trzeba zamknąć bramkę, bo nam zwieją. O. I patrzcie, jaka fajna animacja. I to wszystko bez modyfikacji, to jest po prostu oskryptowane w Red Deadzie, więc to jest według mnie piękne w tej grze. Jest tyle aspektów prawdziwego życia. Możesz teraz przenieść skrzynię z jajkami do wozu. No i tutaj będzie pierwsza część naszego zarobku. Mam nadzieję, że za ten czas będziemy mogli już wydoić kolejną krowę, jak przeniesiemy skrzynię z jajkami. Tutaj mamy nasze jajka. I hopla, trzeba je zanieść na wóz.
No więc ta seria będzie powstawała z wami, że wy będziecie wybierali, do jakiej pracy ma iść John. Będziecie na przykład wybierali, co John ma zrobić. Niestety nie ma tutaj takich rzeczy, żeby powiedzmy wejść w jakąś interakcję z synem, czyli powiedzmy pójść na ryby, takie rzeczy zrobić. Nie ma niestety w tej grze takiej interakcji. A przyznajcie, byłoby to całkiem ciekawe, gdyby powiedzmy było iść na ryby z Jackiem. A, ale nie przedstawiłem wam jeszcze jednego członka rodziny. Naszego psa, Rufusa. Musimy go zbadać, bo nie wiemy, co to za rasa. Teraz już wiemy, Rufus. To jest rasa Rufus.
Good boy, Rufus.
<laughs> Tak, rasa Rufus. Nie wiem, jaka to jest rasa, ale ogólnie w kompendium mamy napisane, że to jest Rufus. Rufus, tak, pies Marstonów i najlepszy przyjaciel Jacka. Najlepszy i chyba jedyny. No ale oczywiście John sam tego nie osiągnął, bo tutaj ogólnie te wydarzenia dzieją się 9 albo 8 lat po fabule, więc no moi drodzy, no jest to trochę czasu po fabule, przyznajcie. Ogólnie fabuła Red Dead Redemption, ale nie tego, dzieje się w 1911, bo tutaj mamy 1907, więc no to aż 4 lata różnicy. 4 lata sobie John sielankowo żył. Krówki dalej nie możemy wydoić. Mimo że jest już inna.
Can you believe it, John? We actually did it.
O.
Been a rocky road and we've still got a long way to go, but I think we'll make it.
I know we will. I got a good feeling about it.
Jak widzicie, tutaj są różne eventy, na przykład teraz Abigail doi krowę. Mamy też różne eventy, że powiedzmy Jack coś robi wujkowi. Ogólnie są różne eventy. To takie po prostu, tak po prostu sobie są. Na przykład właśnie Abigail doi krowę, Jack coś tam przeszkadza, czyta książkę. Albo na przykład od razu przed nagrywką wujek mnie poprosił, żebym załatwił mu pomadę, chyba gorzałkę, mięso skunksa, miętus i coś tam jeszcze. Tak, jest tutaj też rąbanie drewna, no bo oczywiście trzeba na opał, co z tego, że mieszkamy na takich terenach typowo dla dzikiego zachodu. Ale czasami jest zimno i trzeba dorzucić do kominka. Albo do ogniska, przy którym sobie wujek lubi siedzieć. O, jeszcze mamy altankę. Ogólnie według mnie Red Dead jest to naprawdę świetna gra, jest to jedna z moich ulubionych gier, ale jak mam być szczery, za online'em nie przypadam, jakoś nigdy mnie online nie ciągnął. Znaczy na początku jak zacząłem grać, zaczął mnie ciągnąć, ale potem usunąłem sobie postać i zrobiłem nową. Potem mój kuzyn usunął mi niechcący postać. No i wyszło teraz takie coś, że mam obecnie trzecią postać, mam nią 7. level, a tak to miałbym może z 40, więc wiecie.
Coś tutaj mogę chyba jeszcze zrobić. No, ale to się raczej zbagowało. Zobaczcie, czy możemy wydoić krowę, bo jednak to jest najważniejsze. Jak widzicie, mamy naprawdę bardzo mało pieniążków. O, chyba możemy... Tak, możemy wydoić krowę i teraz będziemy mogli zanieść dzbany z mlekiem. Wpierdzielamy się na pełnej prędkości i doimy krowę. Ciach, ciach, ciach. Więc jeśli ktoś się zastanawia nad kupieniem Red Deada, kupujcie, moi drodzy. Nie pożałujecie, naprawdę spędziłem wiele świetnych godzin w tej grze. Więc naprawdę spędziłem mnóstwo godzin w tej grze. Mam nadzieję, że w ogóle też dotrę do jakichś nowych widzów dzięki tej serii. Mam nadzieję, że seria się wam będzie podobała, bo jednak pokładam duże nadzieje w tej serii. Ogólnie przez te 2 tygodnie, jak nie nagrywałem, to w jednym z moich filmów, mianowicie filmie o kasie, dobiliśmy 1000 wyświetleń, więc dla mnie jest to już jakiś progres kanałowy. Wiecie, że mam 167 subów i pod jednym filmem mam, teraz obecnie dzisiaj patrzyłem, 1350 wyświetleń, więc moi drodzy, dla mnie to jest już sukces. Gdyby to tylko na suby przełożyć, moi drodzy, więc mam nadzieję, że wy się do tego przyłożycie i dacie takiego subika. Jest taki przycisk na dole, czerwony. A jak chcecie, to możecie jeszcze kliknąć dzwoneczek, żeby nie zapomnieć o moich filmach. I też łapka w górę, żeby całe te filmy miały duży rozgłos. I napiszcie właśnie też komentarze o różnych rzeczach, co ma wykonywać John. Na przykład, czy seria wam się podoba. Piszcie co chcecie w komentarzach, tylko nic takiego obraźliwego na kogoś. Sprzedajemy towar, moi drodzy, i patrzcie, zarobiliśmy 8 dolarów. Dużo? Nie, to jest strasznie mało w tych czasach, ale stać nas na żarcie, to jest najważniejsze. Możemy jeszcze kolejny worek zanosić. Może coś rzeczy pozanosić. No, tak naprawdę na tym ranczu też nie ma dość zbyt dużo do roboty. No niby jest sporo, ale tak naprawdę jest mało. Mogę was jeszcze oprowadzić po domku. Ej, już wam pokażę dom. Wchodzimy sobie. Na lewo od wejścia mamy łazienkę. Tu jest zestaw do golenia. Taka specjalna brzytwa używana. To musimy się teraz... Przytnijmy sobie trochę zarostów, bo on zarósł trochę. O, już.
John jest przycięty. Tutaj Jack i wujek sobie siedzą. Abigail sprząta.
You okay, Mrs. Marston?
Sure, but Jack, I worry for him so.
I know. He'll get there. I'm sure he will. You all right, Jack?
Jack, coś jest?
Hello.
Coś rozwaliłem.
Good book? Maybe it'll be different this time.
Okay, then.
Patrzcie, rozwalamy mieszkanie. A tutaj mamy salon, tutaj mamy jadalnię. Na prawo od wejścia do naszego domku jest pokój Jacka. Sprawdźmy, co młody ukrywa. Może jakieś narkotyki? Nie, ale ma słodycze, no. Sorry, młody. Nie ma słodyczy. Podjadasz pewnie w nocy. Ciekawe, co tutaj ma jeszcze. Szklanka, rękawiczki, mamy krzesło. Mamy spore biurko. Nie wiem, po co mu zestawię do szycia. Nie wiem, może młody znajdzie kiedyś sobie karierę szwacza. Tak to się mówi? Do tego, kto szyje. Sypialnię już wam pokazywałem. Tutaj mamy kuchnię. To będziecie się zastanawiacie, gdzie śpi wujek. Naprawdę, jeśli brzydzą was wymioty i takie rzeczy, to przewincie to trochę. Jak widzicie, tutaj mamy sporo alkoholu, rozbite puszki i to są wszystko żygi. O fuja. Jak na to patrzę, to tak się brzydzę trochę tego. No. Kokaina, panie wujku, co to za kokaina? Nie ma. Nie będziesz ćpał. Niestety musimy pójść trochę po żygach, żeby zobaczyć, co ma w skrzynce wujek. Nie ma nic, ma tylko jakieś podejrzane kartony, których nie da się otworzyć. Więc my schodzimy na dół. Tak się schodzi. I mamy oczywiście kuchnię, w której raczej nic nie znajdę. Tym bardziej do jedzenia, takiego co ja mogę wziąć. Tutaj wam by jeszcze powiedzieć albo pokazać. No. Jeszcze raz wam mogę sypialnię pokazać, jak ktoś nie widział. Mam tutaj ogień, fajny kominek, lalka. O, jest lustro, jest John Marston. Dzień dobry, jestem John Marston. Mamy też szafę, w której nic nie ma. Mamy też skrzynię, w której pewnie też nic nie ma, ale można sprawdzić. No, oczywiście, że nic nie ma, więc no. Ja nie będę przedłużał. Taka była dzisiaj praca na ranczu, taki odcinek wstępny do nowej serii, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Na razie, cześć.
PlayStation。